Uwaga! Słuchajcie, Mircy, bo wyszedł nowy update do Witch Cry, a dzisiaj nie, dzisiaj nie będziemy to grali w to, ale Extreme możemy sobie zagrać w następnym odcinku, albo spróbujemy po temacie odcinka. Wyszedł nowy update do Witch Cry. Tak, i nie wiem, czy zaktualizowałem grę. Jak sami widzicie, gra mi się tu już aktualizuje. Tak. Różdżkę pokazali na nogach. Nowa proca! Czy to jest jakiś prototyp tej procy? Może? Zobaczymy, wchodzimy w grę! Keplerians. Publishing. Honey Games. Okej. Okay. Gramy na hardzie. Czy tu się coś zmienia? Nie. Kiedy tu ziutkowy karzeł. Dobra. Start. O! Pierwsza zmiana, dodali skecze. O, dali tu mój nick! Patrzcie. Starlet Ziutkowy karzeł. Co jest? Mój nick dali do historii. Ri. To się chyba sketch zmienił też. O kurde, reklama. Okej, jesteśmy tu. Nie wiem w końcu, do czego to służy. I... Chwila, moment. Jeszcze nie. Musimy wyjść. Włączamy reklamę jak najszybciej. Kurde. Włączamy. Usuwałem wszystkie powiadomienia. To tam z Happy Moda. <laughs> Z Happy Moda też było. I niby tu mieliśmy sobie do ustawienia yy, procę. Ale tej procy nie mamy. Na normalu też nie mamy. Ale włączmy sobie i tak harda. To skecze są, nie? Myślałem, że dużo się zmieniło. Ogólnie ogarnąłem mechanikę działania ze wszystkim i dzisiaj postaramy się zrobić mini speedrun. Taki malutki. Idziemy po skarpetę. Jak najszybciej.
Hey, what are you doing out of your cage?
Szybko, idziemy na górę czym prędzej.
Do not run away.
Dobra, musimy.
Bad child!
Musiałem to zrobić, przykro mi. Jaka godzina? Jest czwarta piętnaście.
Fatty eggs, fatty sheep. Hey, what are you doing out of your cage? Do not run away!
I going to run away. Wiedźmie.
Bad child.
No. Zapomniałem, że tu jestem już.
Fatty legs and fatty Hey! What are you doing out of your...
Okej, tak sobie tylko czas zmarnowałem. Okej. Szybko. Pominąłem zegar, wiem. Czwarta piętnaście.
Hey!
Ona tu była?
What doing out of your cage?
Ja jej nie widziałem, ale okej. Ja jej nie widziałem. Actual. Nie wierzę w ciebie. No nie, no co ty zrobisz?
What are you doing out of your cage?
To kurde, nie wyszło do szkoły. <laughs> O, ale by było. By było teraz. No to staram się.
Nie! Jak ona to zrobiła? Jak ona tę szafę otworzyła? Naprawdę. Nie, nie wierzę w to. Ta gra... Ta gra robi mi wszystko na odwrót. Jak ja chcę wygrać, to ta gra sprawia, że przegrywam. Bo została mi ostatnia szansa! To szósta minuta tego filmu. Czemu nie mogę zmienić swojej procy, tak jak to zrobił pewien youtuber? Do którego link do którego kanału link będzie w opisie. Czemu nie mogę się ruszyć? Nie wiem. Ruszyć się nie mogę! Fajnie, exit to menu. Musimy wyjść do menu. Super. Spróbujmy w takim razie extreme. Bo poza sketchami to się nic nie zmieniło za bardzo. O, w piździel! Tu jest ciemno. Mega ciemno. Nie wiem, o czym ty to mówisz. No słyszę wszystko, co robię, więc to też powinna usłyszeć.
Hey, what are you doing out of your cage?
Wejdź! Ona jest szybka. E, co? Ona tu weszła? Ej, to tak można? To co za game over?
Very well. That's how I like it. A very fat and tasty child. A
Co to było? Ała. Aż się zaśmiałem. Bardzo śmieszne. Mhm, mhm. Dobra, nieważne. Lecimy jeszcze raz na hardzie. No normalu. Co tam? Co tam będę tryhardował? Jestem zwykłym tryhardem, który przeszedł całe Piggy. sto procent. Który kiedyś w dwa tysiące dwudziestym pierwszym przeszedł całego FNAFa.
Każdego FNAFa. I ten skill widzę odszedł sobie ode mnie. Ale owszem, wrócę do nagrywania FNAFa. Jeszcze mnie czeka Pizzeria Simulator. Gdzie ja z tym idę do kurwa? Kurczę bele. Gdyby to był Granny Extreme, no to kurde już by było po mnie. Place. Gdzie mam powidelec? Bo ja mam swoje sposoby na speedrunowanie. Ciekawe, czy pokonam faktycznie swój rekord. Bardzo. W swoim miejscu bym się nie śmiał. Ale okej. Już praktycznie połowę gry zrobiłem. Tak B T W w ogóle. Nie wiem, jak w ogóle ona przez to weszła, tak szczerze. dwunasta dziesięć. Jestem bardzo skupiony.
Hey! What are you doing out of your cage?
Hey, what are you doing out of your cage?
Dostała? <clears throat> Mnie tu nie było. Idź tam do tego gramofonu. Jak ci każe gra! Dawaj. Idź. Kur... Gra ci każe iść w inne miejsce, więc idź tam. Nie gadaj, że teraz grę zepsułem, bo ona mnie zobaczyła. Przyjdziesz tu w końcu. Wejdziesz tu.
Hey, what are you doing out?
Chyba sobie ze mnie żarty robicie, że... Kurczę bele! He, dobra. Spartaczyłem ten gameplay. Dopiero czwarta minuta tego gameplayu. A film to czternaście minut już trwa. Kurde, zazwyczaj to ja w ty... tygodniu nie nagrywam, ale specjalnie na wasz... Na... Specjalnie po to, żeby w końcu nagrać jakiś film w tygodniu, to nagrałem w ramach też za to, że bardzo często też nie wstawiałem filmów w niedzielę. To to jest też coś na poprawę waszego humoru, że nie, nie było filmów w niedzielę. Ale ostatnio pojawiały się filmy w niedzielę. Dobra, nara, siema, pa.